Siema ludziska, z tej strony Mikefish. Dzisiaj wybrałem się z kumplem nad moje jeziorko, które jest niedaleko mojego domu. Pierwszy raz w maju wróciłem z Holandii. Przyjechałem na szczupaki, może okonie. Zobaczymy. Zauważyłem, że woda strasznie spadła, ale czy to przeszkodzi w moich poczynaniach? Nie wiadomo. Zostańcie ze mną. Zobaczcie, jak jest pięknie. Troszeczkę zimno mży czasami, ale na razie jest dobrze, więc wykorzystajmy ten czas. Idziemy łowić ryby. Dzisiaj wędka Kraken wjeżdża. Wziąłem sobie dzisiaj woderki, żebym mógł troszeczkę dalej wejść. Woda opadła i będę miał większe szanse dostać się do jakichś fajnych dołków. Idziemy łowić. Przedzieramy się przez trzcinę. Kolega zapomniał woderów, to musi brzegiem zapitalać. A ja cwaniak sobie pójdę tym błotkiem. Trochę zarosło, muszki, meszki. Nawet ktoś, widzę, rowerem próbował tędy jechać. Kaczuszka sobie płynie. Fajnie, że w końcu się spotkaliśmy, że będziemy łowić ryby, że może znowu zaczną te wędkarskie emocje pobudzać mnie do życia, bym był częściej nad tą wodą. Nie ukrywam, że ostatnio mi się nie chciało, ale dzisiaj mi się chce. Ale zazwyczaj mi się chce, to te ryby nie chcą. Ale nigdy nie wiadomo. Dobra, tam coś się spławia. Rzucamy. Zróbmy pierwszy zrzut wzdłuż tego pomostu. Na pierwszy ogień wjeżdża obrotówka. Jest to obrotówka, którą polubiłem w tamtym sezonie. I tak chcę od niej zacząć. Już mi się dostało pod szpulę kołowrotka. No ale to nic. Tu mamy jakieś fajne miejsce. Zapytamy kolegi, jak tam. Przedrzemy się przez tą trzcinkę. Jak tam? Na razie nic. Idziemy dalej.
Jest, siedzi. <laughs> Pierwsze rzucie. Ale jaja, ale pięknie chodzi, stary. Coś pięknego. <laughs> Pierwsza ryba. Pierwsza ryba, nie? Co to będzie? Dobrze, mam podbierak, kurde. Szczupak. <laughs> No. Szczupak, szczupak. <laughs> Na krakena. Dobrze. Ale walczy, chodź tu. Nie. Jak chodzi, ty. <laughs> Coś pięknego w woderach. Ale walnął, nie? Chodź tu, szczupaku. Majki, naucz się podbierać ryby. Ja go lepiej podbierę ręką. <laughs> No kurde, powiem ci, że fajny. Tylko ten podbierak mnie coś... O, cyk pyk. Ja go tutaj zoperuję szybko. Hopa. Jest podbieraku. <laughs> Wejdziesz tu? Jest pierwsza ryba, jest szczupak. Nie po długim czasie. Nie wiem, ile ta ryba może mieć. Z 65 może, nie? Coś takiego? Nie będziemy ją mierzyć, bo szkoda. Wypuszczamy ją. Niech ucieka. Patrzcie, jaki piękny. <laughs> Szczupak. Uciekaj, łobuzie. Patrz, jak stoi. No. Pod pomost ucieknie? Nie.
Żółwiczek, piąteczka.
Pięknie, gratulacje.
Coś pięknego, no kurde, nie spodziewałem się, że tak szybko złowię rybę. Ganiał tutaj jeszcze okoń taki 40, kolega mówi, tak?
Tak, ponad 40.
Spróbujemy go tam dorwać. Ale już mogę powiedzieć, że zaliczony dzień. Wędka Kraken ochrzczona. Pierwszy raz. No powiem wam, nie spodziewałem się, taki tani kij. Nie wiem, stówę chyba kosztuje. Do 30 gram, tak? Od 8 do 30 gram, 2,40 długi. I kurde, no działa, działa, dobra, ale nie będziemy teraz tu czarować wędką, trzeba łowić, nie ma czasu. Dobra, pierwsza ryba jest. Falka się zrobiła. Może jeszcze coś tu dorwiemy. Prawie ptaka zaczepiłem. Troszkę wiaterek się wzmógł, ale to dobrze. Aj, myślałem, że ryba, ale tam płytko jest. Muszę trochę zacząć obsługiwać się tym moim podbieraczkiem. Od początku mam stalkę, bo się nastawiałem na szczupaki głównie. Majówka była trochę ciężka, bo nie byłem na rybach. Byłem na imprezach i nie miałem czasu na ryby, ale teraz muszę ten czas nadrobić. Wiem, że czekacie z niecierpliwością na odcinki z Majkim. Mam dużo rzeczy dla was do pokazania. Już się nie mogę doczekać czerwca. Dzisiaj mamy 24 maja. Jak będę mógł odpalić swój pontonik i się kurde bawić, pływać. Jednak dupka się trochę przyzwyczaiła do pływania, nie ukrywam. Ale już wkrótce zobaczycie Majkiego na pontonie. Przesunę się trochę dalej. Tam były ryby, ale tam też jest płytko, ale nieważne. Mam zamiar tą płyciznę obłowić, ponieważ teraz ryba tam na płytkich siedzi i drobnica również. Coś mi się tam zaczepiło. Muszę to szybko odplątać. I oczywiście rzucam dalej. Plecionki, jakiej używam, to jest YGK. Polecaliście, że taka dobra. Naprawdę fajna, kolorowa. Mówię, spróbuję, przetestuję. Trochę ją słychać, nie ukrywam. Chyba że coś mam z kołowrotkiem nie tak.
Ale podobają mi się te LGBT-owskie kolory. Jak to jeden z moich widzów napisał pod filmem na TikToku. Poza tym zapraszam Was na mojego TikToka. Na Instagramie mam dużo fajnych rybek. Tam nie ma Was wiele, więc możecie tam zostawić obserwację. Rośnijmy w siłę. I tak nas jest sporo na tym TikToku i YouTubie. Nie spodziewałem się, że to tak szybko urośnie, że będę miał tylu obserwujących. Coś pięknego. Jak to wszystko fajnie wygląda. Idziemy dalej. Ludziska, nic się nie dzieje, więc zmieniam na gumę. 8 cm policjant, 7,5 grama główka. Może na to się coś pacnie. Czas na przerwę i zmieniamy miejsce. Coś trzeba zjeść. Jest pięknie. Piesku mało mam, ale podzielę się z tobą. Trzymaj. Wziąłem sobie okonióweczkę do 7 gram, bo mogą tu być okonie. Przynajmniej jesienią tu kiedyś były. Ale jest flauta, patrzcie, no jest cudownie. Narobili hałasu i pojechali. Nasi tu byli, zobacz jakie fajne podpóreczki. Fiderowcy, karpiarze. Jak nazywacie karpiarzy? Napiszcie w komentarzach, jak nazywasz karpiarzy. Powiedz ludziom, jak ty nazywasz karpiarzy.
Nie będę wyzywać.
A, okej.
Pedały.
Pedały, no to każdy tamten. Ja tam do karpiarzy nic nie mam. Że śpią w jednym namiocie, to niech se śpią. Tutaj mamy prawdopodobnie ostatnią miejscówkę. Nie jest łatwo o rybę. Szybko szczupak wyjechał. Ale teraz zauważyliśmy, że jednak to był trochę taki los szczęścia mój. Czy nie? Jak myślicie? Dobra, no coś spróbujemy złowić. Tu wiem, że jest jakieś korytko. Ktoś pływa, a nie wolno. Jest jak jest. No ludziska, jest to końcówka filmu. Niestety nie udało się nic więcej dopaść. Myślałem, że początek jak był taki obiecujący, że jeszcze coś wpadnie. Niestety nie. Spadło trochę wody, ale mam przeczucie, że następnym razem uda mi się dorwać coś większego lub też więcej ryb. Dlaczego? Mam metę, gdzie prawdopodobnie powinienem złowić więcej szczupaków. Ale tego wszystkiego dowiecie się w kolejnym odcinku, więc zostawcie suba, zostawcie łapkę, napiszcie komentarz i obserwujcie Majkiego. Ja się z wami żegnam. Na razicho.